No siemanko, witam was serdecznie w moim filmie, w następnym odcinku serii Enklawa, w którym będziemy wchodzili do podzielonego miasta. Ostatnio udało nam się pokonać poziom łatwy i poziom średni areny światła. A fabularnie przypominam, że pomogliśmy kupcowi Markusowi odzyskać jego skarb w opuszczonej świątyni i w ramach wdzięczności podzielił się z nami informacją, że stolica Królestwa Światła będzie oblegana przez Królestwo Ciemności. Wiem, że to jest takie bardzo, no takie laickie, bardzo takie no, infantylne nazewnictwo, ale nie przejmujemy się tym. I teraz my chcemy przedostać się przez tę szczelinę, przez podzielone miasto, ponieważ poza tą szczeliną ponoć mieszkają przodkowie, którzy mogą nam pomóc, by obronić stolicę światłości. Nie wiemy, kim są ci przodkowie, nie wiemy, czy nam pomogą, ale na razie naszym zadaniem jest przebić się przez podzielone miasto, które prawdopodobnie jest przejęte przez jakichś zbójów, dziadów i smutnych gości, i poprosić o pomoc przodków. Tak myślę, że zagramy druidką, bo taki mieliśmy zamysł, nie? Fabularnie graliśmy już rycerzem, graliśmy już łotrzycą kilka razy, no bardzo fajnie sobie radziła z tą kuszą. Teraz zagrajmy może druidem kobietą. Na łzy korozji, czyli to jest najlepsza laska, najlepszy kostur, jaki możemy sobie zakupić. I lekki pancerz również jest najlepszym możliwym pancerzem. I myślę, że z tym sobie wejdziemy. Kostur wystarczy, nie potrzebujemy kindżału i miksturę mam nadzieję, że zdobędziemy. Wchodzimy. Muazam, kiedyś dumne i wspaniałe miasto, obecnie jest tylko cieniem swojej byłej sławy, kiedy rozpadlina podzieliła świat. Miasto zostało podzielone na dwie części. Wkrótce zostało opuszczone i zapomniane, a teraz jest w rękach Drek'atar. A widzicie, jest w rękach Drek'atar. Podzielone miasto. Pokonaj rozpadlinę. Znajdź bramę miejską po drugiej stronie. Wchodzimy. Nasza odważna druidka będzie tutaj. No, nie wróży to wcale jakoś zbyt dobrze. Mamy już pierwszego przeciwnika. Lewy guzik atakuje takim magicznym zielonym pociskiem, który chyba zatruwa. Oazu podzielę się z wami bardzo ważną informacją techniczną. Musiałem zmienić polling rate, to jest taka ustawienia myszki, na 125 bodajże herców, ponieważ stare gry nie radzą sobie z nowymi ustawieniami myszek. Wiecie? Wybuchnie?
Pali się, pali się, wybuchnie. Jest. I złoto chyba spadło. Więc skakał obraz, trochę coś było nie halo i tak przyspieszał. I gdzieś wyczytałem, że właśnie problemem może być polling rate. I faktycznie zmieniłem polling rate na 125 z 1000 i wydaje mi się, że jest lepiej. Mam nadzieję, że już na stałe, że nie będziemy doświadczali jakichś problemów. No widzę, że spotykamy gobliny. Tutaj widziałem, że przechadzał się tędy jakiś ork. To przejdźmy się razem z nim. O, jest. Chodź, panie kolego. O! A zobaczcie, na dole po prawej stronie widzimy nazwę naszego przeciwnika w momencie, kiedy go targetujemy, czy w momencie, kiedy on dostaje obrażenia, jeszcze nie wiem, to pokazuje nam, zobaczcie na dole, Ork Bombardier. Dalej, coś jeszcze, Ork Siewca Śmierci, widzicie? Czyli wiemy, że tam mogą bomby się sypać stamtąd, ale nie zdążyły, bo ta druidka czyści ich tymi magicznymi pociskami jak szalona. O! A skąd ty się wziąłeś, kolego? No proszę. Tutaj jest czaszka. Czy ja coś zrobiłem? Ale tutaj nie przejdziemy przez rozpadlinę. Ale możemy wziąć miksturę. Bardzo chętnie. I złoto. A, zdobyliśmy jeszcze złoto. Garniec złota, co daje 5 monet. Szukamy w takim razie innej. Tam już byliśmy, wzięliśmy to złoto. Tam widzę cel. Proszę ją zostawić. Proszę zostawić mojego najwyraźniej sojusznika. No halo. Tak nie można. Wydaje mi się, że ona była nam potrzebna, żebyśmy coś zdobyli, wiecie? Wydaje mi się, że w tym momencie dowaliłem mocno. Ona miała nam chyba otworzyć drzwi, bo wcześniej jak grałem, właśnie jak miałem ten problem z myszką, to ona mi otworzyła drzwi. I teraz już chyba nie otworzy. Ale nie mam zamiaru wczytywać. Nie mam zamiaru, wiecie, manczkinić gry i robić, że tak powiem, maksować ją. Zobaczymy, w jaki sposób gra stanie się, o ile stanie się trudniejsza, jeśli nie będziemy mogli zdobyć wszystkiego. Podejdźmy po tamte drzwi, zobaczymy, czy tamte drzwi się otworzą. Wiem, że ona ze mną biegła z powrotem w podzięce, jeżeli ją uratowałem, biegła tutaj ze mną do tyłu i otwierała te drzwi wejściowe Tutaj. Te. Zobaczmy, jak podejdziemy, zamknięte będzie. Tak. No nie otworzy nam. Prawy to jest co? Jakiś pancerz? Chyba jakiś pancerz. No nie otworzy nam. O, trudno. Ciekawe. Ciekawe, ile straciliśmy złota w takim razie. Przez tak głupią śmierć jakiegoś NPC-a. Na szczęście udało nam się uzyskać sporo złota z aren, więc mam nadzieję, że to nam trochę wyrówna straty. Nie, tylko nie ta łuczniczka. Jak ja nie lubię z tymi łuczniczkami walczyć. O, jest, udało się. Bardzo mnie to cieszy. Mamy garniec złota tutaj. Na łóżku najwyraźniej kobieta trzymała swoje złoto. Nierozsądnie. Tu możemy wejść? Fajny klimacik, widzieliście? Bardzo fajny klimacik. Widziałem cię, kolego. Wystawała ci czapeczka. Ale ona jest mocna. Tam był przecież opancerzony gobos. Wcześniej ja musiałem się z nim walczyć, lać i lać, a tutaj cyk, myk i nie ma hopa. To chyba stąd do mnie strzelali. Dobrze, dobrze mi się wydaje? To jest jakiś złocisz. O, kolego, nie udało ci się. I jak my to możemy teraz pozyskać? Powiedzcie mi, jak my to możemy pozyskać, bo to trzeba pozyskać. Chyba nie tędy, musimy jakoś naokoło pójść. Nie mówcie mi nawet, że to jest już nie do zdobycia, bo te drzwi nam się zamknęły. Mam nadzieję, że nie. Tutaj otwarte. Pójdziemy sobie do góry jeszcze. Zobaczymy, co jest u góry w tym domu. Kolego, zablokowałeś mnie. Halo. Możesz mnie odblokować? Chciałbym tutaj przejść. Zablokował mnie. No co za dziad. A, dostał. Dobra. Aha, padł. No ale chciałbym tam się dostać do niego. Może jakąś inną drogą. Czy tam były jakieś schody, które ominęliśmy? Trochę to jest dość skomplikowana miejscówa. A tutaj jest to otwarcie, czy nie? Czy to są tylko okna? Okno. Dobra. Dobra, no to w takim razie wbijamy się. Byliśmy na górze, teraz pójdziemy tutaj.
Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Aha, jesteśmy tutaj, tylko z drugiej strony. Okej. Jesteśmy tam, gdzie my tam byliśmy, tylko jesteśmy po drugiej stronie. To chyba dobrze. Ten goblin był... O! O, nie udało ci się, kolego. No chodź tutaj do mnie. Oj, przyjacielu gruby. Nie udało ci się ze mną powalczyć. Ale faktycznie miejsce jest mało zapraszające do spacerów. Udało mi się tutaj przeskoczyć. Mam nadzieję, że to jakoś wrócę stąd. Co to było? <gasps> Tylko nie zaklęcia. Przecież zaklęcia to moja domena. Jak możesz? Zatruta jesteś już, tak czy nie? Bardzo proszę. A ja łyknę. Mam kilka mikstur. Zostało mi jeszcze dwie. Mamy 50 złota na 250. Jestem bardzo mocno przekonany, że niektóre drogi zostały nam zablokowane. Czy tam coś trafiłem, czy nic? Chyba nic. Dobra, coś trafiłem i nawet coś padło. Jest dobrze. Zajrzyjmy. Czy pani tutaj siedziała? Mogę to otworzyć? No bo jakby blokada jest od tej strony. Możesz to podnieść, czy nie możesz? Nie, dobrze. Wchodzimy. Tutaj. Uuu. To była chyba zapowiedź naszego głównego przeciwnika, który tu będzie mnie... To jest woda. Mogę tu wejść. I tak zrobię. Bo tutaj mamy złoto na końcu. Złoto i miksturę. Dobra. Tam nie ma jakiegoś złota? Nie ma chyba nic. Tutaj sobie wyjdziemy. Tutaj nic nie ma. Tam u góry był ten potężny przeciwnik, który tu kogoś tu wyrzucił. Nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się uskutecznia, panie orku? Kim pan? Coś się wszystko trzęsie. Musimy wszystko dokładnie przejść. Wszystko zamknięte. U góry nie ma żadnego kosmonauty. Wydaje mi się, że tą drogą się możemy trochę cofnąć. Ja się bardzo chętnie cofnę.
Ona bije ich wszystkich na hurt. Po prostu ich na hurt bierze. Nie wiem, czy to widzicie. O, nie mam many. Marpo hurtu. Potrzebuję się zregenerować. No i już. Idziemy dalej. O, ale teraz poczułem mocny vibe Gothica. Bardzo mocny vibe gothicowy. Nie wiem, czy też poczuliście. Ta muzyka, podobna styl graficzny. Coś z góry skoczy, czy co? Okej. Wydaje mi się, że to jest drugie przejście, które mogliśmy przekroczyć rozpadlinę, ale spróbujmy się cofnąć. Mam nadzieję, że nie wpadnę i zobaczę, czy nie ostało tam z tyłu jakieś złoto, które no jakby nie mieliśmy do niego dostępu, bo wybraliśmy inną ścieżkę. O, otrułem cię, no trudno. Wiedziałem, dwa gobosy. Jak zwykle stawili pułapkę, bo tak działają gobosy. Fajnie zrobili to, że goblin faktycznie stawia pułapki, bomby rzuca czasami, jakieś beczki. Aha, czy my tutaj byliśmy? My tutaj byliśmy, moi drodzy, i tutaj byliśmy walczyć. Tutaj była ta łotrzyca taka zła. Czyli możemy wrócić tą samą drogą. A my już 60 na 250, wydaje mi się, że nie zdobędziemy wszystkiego. Chociażby dlatego, bo ta jedna kobieta tam nam padła. Nie udało nam się jej obronić. O, co ja tam widzę? Co ja tam widzę? Widziałem coś bardzo nader ciekawego. Jak się ja tam mogę dostać? Tędy, po tych kamieniach? Chyba tędy. Ojejku. Jeden błąd, moi drodzy, i kończymy nasze wideo. Jeden błąd i koniec gry. Przejdźmy sobie spokojnie na drugą stronę i zobaczmy, czy jestem w stanie to zdobyć od tej strony, ale chyba nie, nie jestem w stanie. Nie, nie przejdę tędy. Muszę tam sobie od tej drugiej strony poskakać. Tam jest kryształ. Kryształ, nie wiem, czy te kolory kryształów są ważne. Jeżeli są ważne, to nie wiem, czy on jest wart 50, czy więcej, ale myślę, że warto to jakby 10 monet, wiecie. 10 worków złota. To jest za dużo, żeby zignorować takie dobro, więc muszę tutaj podejść.
No to została nam jeszcze jedna próba. Chociaż nie wiem, czy jedna, ale wolałbym nie tracić punktu, sztuk złota, powiem wam szczerze. Jestem niepocieszony. Dobrze, ja idę? Czekajcie, czekajcie. Tu jest punkt kontrolny, tam jest... Tak, dobrze idę. Spróbujmy jeszcze raz, co? Jeszcze jedna próba. No wiadomo, tak technologicznie widać, że nie mogę skoczyć, że trochę mi to daje jakby podparcie pod nogi, a trochę mi nie daje, coś mi daje, coś nie bardzo, więc pewnie jakbym to robił kolejny raz, to bym to zrobił bez problemu. Na przykład wiedziałbym, że mogę sobie tam do końca podejść, a teraz nie wiem, czy ja mam tu skoczyć, czy nie, czy mogę skoczyć. Spróbuję skoczyć, chociaż czy ja wiem, czy warto skoczyć. Spróbuję skoczyć. Skocz! Skoczyła. Czyli się udało. 105. Czyli jesteśmy na plus. Teraz musimy skoczyć jeszcze raz. Wydaje mi się, że to nie przejdziemy tędy. Więc musimy tędy sobie podejść. I teraz zrobimy duży sus w tamtym kierunku. Gdzie tu jest? To jest skała. Uwaga, robimy susa. Sus! I jest sukces. Udało się. Jestem z siebie dumny. Uciekamy z tej rozpadliny. Niestety straciliśmy 10 za to, że padliśmy. Straciliśmy również złoto za to, że ta kobieta padła, więc mamy tutaj w tej misji sporo minusów. Tutaj chyba byliśmy, więc nie wracamy, idziemy dalej. Przemy naprzód. Tam spotkaliśmy tego dużego orka. Wydaje mi się, że warto byłoby sprawdzić wszystkie zakamarki, bo gdzieś czai się jeszcze jeden kamień, ale myślę, że jeszcze będzie czas ku temu, żebyśmy go znaleźli i zebrali. Bo jeszcze powinniśmy mieć trochę gry. Wydaje mi się, że jeszcze trochę będzie przed nami gry. Mamy punkt kontrolny. Dobrze byłoby. Widzę cię. Widzę, co chcesz zrobić. I nie mogę cię zabić, póki jesteś tutaj. Nie wiem czemu. Mogę? Okej, chyba to jest oskryptowane, wiecie. On musi wystrzelić chyba. Dobra, strzelaj. O. Zablokowało mi powrót. A, zablokowało mi odwrót. Okej, rozumiem. O, złożyłem go. Hach, nawet do mnie nie doszedł. Biedaku, nawet złota nie masz. O, gościu bombę ma i podłożył sobie pod nogi i leży. Wszystko pięknie ogarnięte, moi drodzy.
Pięknie, pięknie. Punkt kontrolny zaklepany kolejny. Tu możemy sobie wejść? Czy nas coś zablokowało, tak że tu nie wejdziemy? Tak, to jest taka blokada, że nie wejdziemy. Idziemy liniowo przed siebie. 110 złota. Nie, nie wierzę. 110 na 250. O, nie wierzę. Trudno, moi drodzy. Bierzemy na klatę to, co jest i tyle. Nie będziemy teraz gdzieś tam powtarzali i maksowali. Następna strona. Gratulacje. W nagrodę otrzymałeś nową misję. Ziemie zewnętrzne. Lokacja Ziemie zewnętrzne. W nagrodę otrzymałeś nowego bohatera Hobbit. Ona nie wygląda jak Hobbit. I to jest ta, której się nam nie udało uratować. No i mamy ziemię zewnętrzne. Dobrze, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za towarzystwo, za to, że mogliśmy razem troszeczkę tak w pół sfailować tę misję. Znaczy się, wiecie, nie było faila, ale no, zdobyliśmy tak naprawdę połowę złota, które tam można było zdobyć. I ja wiem dlaczego. Ja wiem dlaczego, wy też wiecie. Nie ma co tam zbytnio wokół tego dziubać. Dzięki wielkie. Zapraszam was do kolejnego filmu z serii Enklawa. No i trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć, hej.